Sybillo, Sybillo, oh, Sybillo, Sybillo. Poszli nasi w bój bez broni. Cięcie jeszcze raz. Rozmawiam z pracownikiem muzeum, panem Zbigniewem Kiełbem, który opowiada mi bardzo ciekawe historie o wystawie, która się tutaj w ubiegłym roku odbywała.
Muzeum.
Jaka to była historia tych prac, które tu się znalazły?
Wystawa nosiła tytuł Pamięci Powstańców z lat 1863-1864 w 160. rocznicę wybuchu insurekcji styczniowej. Tak naprawdę wszystko zaczęło się od pewnego mieszkańca Puław, który zgłosił się do nas, do muzeum, informując oczywiście, że zbliża się okrągła rocznica wybuchu powstania. On z kolei zgromadził pewien zbiór grafik ukazujących różnego rodzaju wydarzenia związane z tym powstaniem, czy uczestników tego powstania na terenie Królestwa Polskiego, ale publikowanych jako dodatek do informacji, co się wówczas działo, czyli podczas tej insurekcji w prasie francuskiej, czyli informowano Polonię tamtejszą. Grafiki te, które przyniósł nam pokazać, było ich kilkadziesiąt, pięknie oprawione, aż się prosiło oczywiście zrobić z tego wystawę. I często u nas tak jest, że jak dotkniemy jedną rzecz, to tak jak domino by się przewracało, zaczyna się coś odsłaniać, coś wyłaniać. I tutaj zorganizowaliśmy również we współpracy między innymi z UMCS-em w Lublinie, czy też Stowarzyszeniem Historyków w Warszawie konferencję wokół powstania styczniowego. I to, co pan trzyma między innymi, to jest efekt takiego, można powiedzieć, upamiętnienia trwałego, bo wiadomo, konferencja trwa chwilę, porozmawiamy, poopowiadamy i tak dalej. Jeśli te materiały zostaną wydane drukiem, to super, jeśli nie, no to gdzieś to zostaje w świadomości tych, którzy uczestniczą. Wystawa oczywiście była przez cały rok, zgromadziła wielu zainteresowanych. Później właściciel tych grafik robił jeszcze wystawy w kilku innych miejscach, między innymi też w Puławach, ale i poza Puławami. Także oglądalność tej wystawy zwiększała się. Natomiast chodziło mi też, żeby coś zostało. Więc tutaj we współpracy z Pewną prywatną osobą, która znów przyszła do nas, dowiadując się, że gdzieś tam słyszała, że będzie coś o powstaniu styczniowym, to mówi, przyniosę coś pokazać, mam coś ciekawego. I tutaj na jednej ze stron mamy taką tabliczkę natrumienną po świętej pamięci Michale Strachocińskim, który zginął w 1861 roku podczas rozruchów ulicznych, które były wynikiem różnych, można powiedzieć, wydarzeń, ale też postaw patriotycznych młodej społeczności w Warszawie. No traf chciał, jak się później okazało, ten element pokazywaliśmy tutaj na wystawie, ale okazało się, że człowiek był związany tu z tą ziemią puławską. Najprawdopodobniej za pracą znalazł się w Warszawie. Natraf chciał, że w młodym wieku, bo tutaj mamy rok urodzenia 1841, 1861, 20-letni chłopak zginął. Więc tutaj mamy, jakby to powiedzieć, ten element dotyczył, czy też wiązał się z jedyną taką grafiką, która była trochę wcześniejsza. Mowa tutaj o pogrzebie generałowej Katarzyny Sowińskiej, 11 czerwca 1860 roku i to wydarzenie później niejako było przyczynkiem do różnych wystąpień. No i o jednym z nich tutaj powiedzieliśmy. Natomiast odtwarzanie pewnych informacji kolejnych o powstaniu styczniowym właśnie tutaj w Puławach, w siedzibie Muzeum Czartoryskich nie jest przypadkowe, bo tutaj zawiązał się oddział uczniów ówczesnego Instytutu Rolniczego, w skrócie byśmy tak powiedzieli, pod dowództwem Leona Frankowskiego. To nieprzypadkowe też miejsce Puławy, bo brat Chmielowski, Albert, też jako wówczas, czyli w roku 1863 uczeń tegoż instytutu, też brał udział w walkach.
Podobnie Maksymilian Gierymski.
Również. I tutaj też mamy taką sytuację, że w publikacji tej chciałem zawrzeć coś więcej, bo można oczywiście podsumować przygotowania do powstania, wymienić niektóre imiona i nazwiska. Można podejść pod świątynię Sybilli, którą wielu gości przybywających do muzeum ogląda, zwiedza i mieć świadomość taką, że tutaj pod tą świątynią Sybilli zawarli przysięgę na śmierć i życie, idąc do tego powstania.
I ruszając stamtąd na Kazimierz.
Tak, to stąd też do tego oddziału dołączyli się Włościanie, Włostowicy. Ale dzisiaj niewiele osób pamięta, czy też wie, że na tym cmentarzu włostowickim, na jednej ze starszych nekropolii polskich, gdzie mamy najstarszy nagrobek, 1797 rok, spoczywają powstańcy styczniowi. I nie mowa tutaj o powstańcach styczniowych tych z oddziałów, poza jednym, Błażejem Szczypą, który według tradycji rodzinnej uczestniczył właśnie z tymi powstańcami, to traf chciał, że koleje Losy różnych ludzi doprowadziły, że tu spoczęli. Czyli w okresie, powiedzmy, początków odzyskania niepodległości, dwudziestolecia międzywojennego, gdzieś przywiały ich, można powiedzieć, różne wydarzenia życia. Między innymi tutaj mamy jednego z powstańców, kawalera Krzyża Virtuti Militari, spoczywającego. Traf chciał, że 2 lata bodaj temu odnowiono jego nagrobek tu we współpracy z Instytutem Pamięci Narodowej. I te wszystkie informacje niejako chciałem podać więcej, dlatego że zachowało się do naszych czasów jedno. Po kilku miesiącach od opublikowania książki dotarłem do drugiego zdjęcia. Tutaj mamy piękne międzywojenne zdjęcie z 1928 roku, dokładnie wykonano je 12 maja. Były to obchody święta pułkowego, drugiego pułku saperów kaniowskich. Tutaj mamy dowódcę ówczesnej formacji, podpułkownika Stanisława Magnuszewskiego, syna powstańca styczniowego, a obok niego stoją dwaj wiekowi weterani powstania styczniowego w charakterystycznych mundurach. Tutaj też mamy starostę puławskiego Wiśniewskiego, no i cała otoczka nie byle jaka, bo i oficerowie, i profesorowie Instytutu Rolniczego. Powiem Państwu też jeszcze jedną ciekawostkę, kiedy Państwo odwiedzą Puławy, będą zwiedzać Pałac Czartoryskich, warto też spojrzeć przed wejściem głównym w lewą stronę. Jest oryginalna tablica z 1938 roku dedykowana powstańcom styczniowym, oryginalna, wykonana w brązie. Tam jest taka informacja, że ufundowali ją Puławiacy. Większość ludzi, również mieszkańców Puław, to sformułowanie kojarzy z nami, czyli mieszkańcami Puław. Ale to jest błąd, bo Puławiakami wówczas w roku 1938 nie byli ci, którzy mieszkali w Puławach, a chodzi o uczniów tego Instytutu Rolniczego, późniejszego, który otworzono, czyli czy wznowiono jego działalność po powstaniu styczniowym, czyli od 1869 roku, i oni się mienili spadkobiercami tych pierwszych uczniów Instytutu Rolniczego, czyli powstańców styczniowych. Rocznica powstania, rok 1938, ufundowali im tablicę pamięci, która mimo różnych trudnych historii, mówimy tutaj o zbliżającej się historii po powstaniu tablicy, rok 39, okupacja niemiecka, okres władzy ludowej. Ta tablica przetrwała do dzisiaj, pięknie wykonana, z różnymi detalami informującymi chociażby w jakiej warszawskiej fabryce ją wykonano. Można podziwiać ją do dzisiaj.
Dziękuję bardzo serdecznie. Pan jest doskonale obeznany w temacie powstania styczniowego, wbrew temu, co pan mówił. Mnie interesuje jeden taki szczegół związany z Puławiakami. 23 stycznia w Markuszowie zdobyli oni 48 tysięcy rubli, napadając na carską pocztę. To jest mniej więcej 50 kg złota, co na dzisiejsze wartości to około 25 milionów złotych. I z tymi pieniędzmi nie bardzo wiadomo, co się stało.
I do dzisiaj ich nie znaleziono.
Nie dość, że nie znaleziono, ale jeszcze właściwie różne źródła różnie podają. Jedni mówią, że Langiewicz je otrzymał, drudzy mówią, że Frankowski je zawiózł do Langiewicza, potem wrócił z powrotem do niego i zabrał te pieniądze. Część mówi dokumentów, właściwie nie dokumentów, tylko wspomnień, bo dokumentów żadnych nie ma.
Mhm.
Część wspomnień mówi, że Langiewicz te pieniądze wysłał do Krakowa na zakup broni, ale nie ma na to żadnych kwitów. Jaka jest pańska opinia, co się z tymi pieniędzmi stało?
Ja jestem tak, można powiedzieć, nauczony twardego podejścia do źródeł. Jeśli są źródła, możemy je badać. Jeśli są źródła archeologiczne, też możemy je badać i w jakiś sposób interpretować. Wspomnienia pisane po latach, często może wypuszczające, nazwijmy to, czytelnika zupełnie w inne odręby. Pytanie, pan chyba najlepiej wspomniał, że kwota, jaką przejęli powstańcy, jest i na ówczesne czasy bardzo wysoka. To robi wrażenie. Im mniej osób o tym wiedziało, tym ta forsa, nazwijmy to tak, była bezpieczniejsza. A no nie ukrywajmy, że w tamtym czasie ten zastrzyk gotówki był bardzo potrzebny powstańcom na zakup przede wszystkim broni, ale i innych rzeczy. Czy tak miało być, żeby jak najmniej osób wiedziało o tym, czy też bardzo wąskie grono osób, które przejęło te pieniądze, zabrało tą informację ze sobą do grobu, tak, czy w swojej świadomości. Jaki był tych los pieniędzy, no ciężko powiedzieć, sam pan wspomniał, nie ma źródeł, są źródeł, to znaczy dokumentów, tak, potwierdzenia, odbioru, przekazania, są to tylko wspomnienia. Ja szczerze, tak, i często wykluczające się dzisiaj jest pytanie, gdzie jest ta prawda, tak?
A one są różne. Nie.
Jeśli my sięgamy wydarzeń ponad 160-letnich, tak? No nie mamy już świadków wydarzeń, bazujemy na tym, co jest. Często te informacje niejako gdzieś nas prowadzą, nie zawsze tam, gdzie byśmy chcieli. No, złota na razie nie ma, ale może z czasem ktoś wpadnie na jakiś pomysł albo znajdzie wspomniane złote ruble, nazwijmy to tak.
Szukają. Rozmawiałem kiedyś z profesorem Stanisławem Paciem, który był dyrektorem zespołu szkół tutaj w Puławach i nauczycielem historii, i historykiem, i regionalistą. On napisał taką książkę Powiśle Puławskie w Powstaniu Styczniowym.
Mhm.
I miałem przyjemność przeprowadzić z nim rozmowę telefoniczną kiedyś dosyć długą. I spotkał się z wnukiem, czy też prawnukiem Broniewicza, który w partii Puławiaków Frankowskiego i Zdanowicza był odpowiedzialny za finanse i tenże Broniewicz z czasów nam współczesnych już opowiadał profesorowi Paciowi, że właściwie nie ma roku, żeby ktoś dłubał u niego w ogródku, żeby ktoś gdzieś tam kopał, szukał. Czyli mimo tego, że to jest historia nie jakoś tak bardzo powszechnie znana, to pamięć ludzka, pamięć lokalna, tak, ludzie pamiętają, że ten coś tam, to złoto, coś ten miał wspólnego z nim i szukają.
Pamięta takie zdarzenie.
Rozmowę odbyłem 10 lat i nie wiem, jak to wygląda obecnie, ale 10 lat temu to tak mi profesor Pacio opowiadał.
Nie, no jeśli by znaleziono, byłoby na pewno głośno.
No, może właśnie byłoby cicho.
<laughs> Tak, zgadza się.
No dobrze, czy jeszcze jakąś historię ciekawą mogę od pana usłyszeć? O Instytucie Wychowania Panien jeszcze jakieś coś?
Nie, tutaj nie zajmuję się zbytnio tym tematem, zupełnie inne specjalizacje. Nie można zgłębić wszystkiego, bo to wtedy...
Oczywiście, oczywiście, nie można wszystkiego przeczytać, nie można wszystkiego wiedzieć. W każdym razie, ponieważ ojciec nasz pochodzi z okolic, z Kępy Choteckiej, gmina Wilków.
Zgadza się. Mhm.
Kiedyś też paręnaście już lat temu postanowiłem napisać książkę opisującą legendy lokalne i historię. I była to powieść, która okazało się, że jestem grafomanem w wyniku <laughs> wcześniej pisania tej powieści. Nigdy nikomu jej nie pokażę, ale w każdym razie interesowałem się historią tutaj okoliczną i natrafiłem na ten ślad, natrafiłem na tę historię o tym złocie, poszedłem tropem tego złota i donikąd nie doszedłem.
Mhm.
A zacząłem czytać coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej wspomnień. Te wspomnienia Puławiaków zazwyczaj są w zbiorze innych wspomnień, więc przeczytałem już inne wspomnienia. Inne wspomnienia doprowadziły mnie na inne tropy i zacząłem sobie zadawać inne pytania. I zanim się obejrzałem, prowadzę kanał na YouTubie i coraz mniej miejsca mam w domu na książki o Powstaniu Styczniowym, a gdzie nie pojadę, tam jakieś co chwilę nowe rzeczy zdobywam. No dobrze, ja myślę, że wywiad nasz był tak długi, że ja to oddzielnie zamieszczę, jeżeli pan pozwoli.
Nie ma problemu.
Czy nie chce pan jakiegoś zdjęcia albo cokolwiek?
Nie, źle wygląda.
No bardzo proszę, chociaż jedno zdjęcie, żeby pokazać, z kim rozmawiałem.
Dobra, niech pan weźmie. Zrobi z taką książeczką.